Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu paskudnych rozgrywek. Moi drodzy, pierwsza adnotacja jest taka, że wiem, że już odszedłem z P S Q D i materiały, które pojawiać się teraz będą, już są nagrywane po moim odejściu z klanu, ale na pewno czeka nas taki czas przejściowy, kiedy jeszcze będą pojawiać się te materiały, jeszcze będę pokazywać je w starej formie, ze starymi nazwami, po prostu dlatego, że no, musi być ten moment, kiedy będę jakby powoli się rozstawać albo zmieniać wygląd kanału, więc nie dziwcie się albo nie miejcie mi za złe, że ale już jesteś P S Q D, więc nie możesz coś tam, coś tam. Na razie jest tak jak jest, zostaje praktycznie wszystko po staremu i będziemy powoli przechodzić w nową rzeczywistość. Bitwa należy do EsatoQL i pokazuję Wam ze względu, że bohaterem drugim oprócz Esato jest UDES zero trzy, czyli szwedzki Tedek tieru ósmego. Tutaj jest pokazany jako premka? To jest premka? Aż wiecie co, aż chyba normalnie sobie zajrzę, żeby głupot nie gadać, także zaraz wracam. Okej, już wszystko wiem, po prostu błąd ikonki, to jest normalny czołg. E, pokazuję ze względu właśnie dlatego, że e, wprowadzono w patchu dziewięć siedemnaście nową linię, czyli właśnie Szwedy, e, T D ki plus ciężkie i nowy mechanizm w T D kach, czyli zawieszenie hydrauliczne i przy okazji wiążące się z tym nowy przycisk, czyli X, którym przełączamy z trybu podróżnego do trybu oblężenia albo do trybu, a, albo zmiana, czyli właśnie z trybu oblężenia do trybu podróżnego. Czym jest tryb podróżny? Jest to po prostu normalny tryb, w którym sobie czołg jeździ po mapie yy, ze, ze swoją maksymalną prędkością. Ciekawostką jest to, że UDES ma tutaj prędkość maksymalną do przodu siedemdziesiąt, do tyłu pięćdziesiąt, czyli naprawdę jest fenomenalnie szybki do tyłu, chyba nawet lepiej niż Crusader S P. A w trybie, jak teraz widzimy, w trybie oblężniczym, ja to nazywam trybem, czyli to jest tryb oblęż-, oblężenia, ja, ja to nazywam tryb oblężniczy, ma prędkość maksymalną do przodu pięć na godzinę, czyli jest potwornie, potwornie wolny, ale wtedy zwróćcie uwagę, opuszcza kadłub troszeczkę i można się bardzo, szczególnie właśnie ten S T R V sto trzy B, to widać na nim, e, najmocniej. E, możliwe jest poruszanie się, można sobie patrzeć, e, i, i poruszać się w bok. Dla mnie ciekawostką jest właśnie ta maniera, to widzę u wielu graczy, e, szczególnie na przykład bardzo dobrych graczy, e, czyli właśnie taki strzał i odzoom. Teraz akurat tego nie było, e, tego Esato nie pokazał, ale może zobaczymy to za chwilkę. Trochę tego nie rozumiem. O właśnie, takie, że praktycznie w momencie strzału odzumowywanie. Czemu to ma służyć? Trochę tego, o, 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 to było to. Ja tego trochę nie kumam, czemu to, co to daje, dlatego czekam też na informację, czy wy tak gracie i ewentualnie co faktycznie, y, to daje. Ciekawostką jest to, że w trybie oblężniczym, zwróćcie uwagę, mimo że się poruszamy, y, w bok, to nie gaśnie nam, y, nie gaśnie nam lornetka i siatka, czyli jesteśmy tak jakby nieruchomi, chociaż poruszać się możemy. Teraz możemy, widzicie, teraz jak się poruszyliśmy do przodu, to lornetka zgasła, ale ruchy do boku nie powodują wygaszenia lornetki. Bardzo ciekawy niuans, który jest nowością, bo inne czołgi normalnie, jeśli tylko ruszą kadłubem, to wtedy szczególnie właśnie te deki tracą kamo, tracą siatkę, tracą lornetkę. A tutaj ruszanie się w boki nie powoduje utraty tych działania tych modułów. Na razie bitwa bardzo, bardzo statyczna, ogólnie ona taka będzie. Trzy fragi mamy na koncie, ładnie kończymy. I teraz tak, może parametry czołgu. Przede wszystkim ten czołg ma na amunicji podstawowej i amunicji premium A P C R-y. Zwykłe mają penetrację dwieście osiemdziesiąt osiem, topowe mają trzysta trzydzieści, mamy dwieście osiemdziesiąt osiem peny na ósmym tierze. Bardzo fajny rezultat, myślę, że pozwalający na spokojne granie przeciwko nawet najwyższym tierom. E, trzysta trzydzieści milimetrów to już jest tak jak medy radzieckie na hitach mają, to chyba dobrze kojarzę, czyli możemy sobie spokojnie warzywić Mausa, Esetkę, Jagdpanzera po wieżach, nie przejmując się za bardzo ich pancerzem. No ale tutaj teraz właśnie zobaczcie, tryb podróżny przełączony w tryb znowu, tryb oblężny, oblężenia, K W cztery podpalona, a właśnie alfa, alfa tego czołgu to trzysta dziewięćdziesiąt. Tutaj sobie przejeżdża T trzydzieści siedem, oczywiście nas świeci w tym trybie oblężniczym bardzo ładnie, taki dzięki odległości te pięć na godzinę nasze w sumie nie było przeszkodą. Teraz zobaczcie, znowu dwie sekundy, tryb podróżny i siedem paczek można zrobić na liczniku. Fenomenalnie szybko to jeździ. E, oczywiście mankamentem jest to, że przełączenie z trybu do trybu trwa dwie sekundy i to bez, bez względu na to, jaki tryb akurat jesteśmy, znaczy jakim, jakiego trybu używamy. Także trzeba o tym pamiętać. E, ale plusem jest właśnie sylwetka. Możemy się z takiej sytuacji schować za czołgiem. Zobaczcie, I S trzeci zakrywa nas, przepraszam, <coughs> nowy rok, wracamy z kichnięciami, ale Furia nas przybija bez problemu od boku. I teraz zobaczcie, pięćdziesiąt na godzinę do tyłu. No on po prostu zmykamy jak królik przed myśliwym, przed hartami. Po prostu biegniemy, no co sił, no po prostu super sprawa. No trudno nawet nas czołgiem, nawet niektórymi średniakami nas dogonić, a co dopiero mówić ciężkimi. Także możemy sobie spokojnie, spokojnie uciekać do tyłu bez potrzeby obracania się. Teraz znowu przejście w tryb oblężenia. dziewięć do dwunastu stan bitwy. Zwróćcie uwagę, że nasza drużyna zrobiła łącznie cztery fragi, a my już mamy pięć. Także to też pokazuje, że no czternastu graczy w tej bitwie nie jest specjalnie aktywnych. Czekamy sobie, patrzymy, śledzimy, czy coś ewentualnie wyjedzie. Zostaliśmy sami z dwiema szóstkami, czyli Dickermaxem i F V-em, przeciwko T trzydzieści cztery, G W Tygrys P, M dwanaście Furia, Jackson i M czterdzieści cztery. W tym momencie nam ginie kopytko i zostajemy dwóch na sześciu. Ciekawostką jest obecność Furii, ja tego czołgu szczerze mówiąc często na randomach nie widuję. E, jakoś chyba się nie bardzo przyjął. Był w-, na niego szał po premierze filmu i tak jak Rudego widuje się często, bo jest naprawdę fajnym czołgiem, tak chyba Furia niespecjalnie graczom podeszła.
dwa i pół tysiąca punktów uszkodzeń, pięć fragów, czyli wychodzi nam średnio pięćset damage'u na frag. No i patrzymy sobie. Mapa, o tym nie powiedziałem, mapa to Winter, Winterberg w trybie spotkania, więc teraz przeciwnicy albo będą kapować, albo będą chcieli nas wyrżnąć do końca, a my sobie czekamy, co to ewentualnie wyjedzie. Siata, lorneta założone i jest Jacksonik, bęk i znowu oddalenie, strzał. Ja tak nawet sobie myślę, czy aby w momencie tego oddalenia nie jest tak, że nam ten celownik może się ruszyć? No ja, ja w ogóle tego nie używam. Ja nigdy nie korzystałem z takiej, z takich jakby kombinacji, że właśnie strzał shift albo shift strzał, albo jakoś to połączyć. Zawsze po prostu nawet wręcz na, na zbliżeniu patrzę, czy trafiam, patrzę, jak leci pocisk, ja się chcę upewnić, co trafiłem. Także to dla mnie jest kompletnie, może nie nowe, ale na pewno inny sposób grania. Ale tak jak mówię, no widzę to u wielu graczy, wielu też graczy właśnie eslowych jakby to stosuje, ale tam akurat mogę domyśleć się, oni muszą być praktycznie dwadzieścia cztery na siedem przez każdą, każdy ułamek sekundy mieć świadomość tego, co się dzieje w ich otoczeniu. I jest, przejeżdża sobie Furia, bardzo ładny strzał za trzysta pięćdziesiąt. Szkoda, szkoda, bo mamy Alfę trzysta dziewięćdziesiąt, a gościu zostało pięćdziesiąt sześć H P, więc przy dobrym losowaniu mogliśmy go zdjąć. Dicker Max prawie ginie. Gdyby zginął, byłaby szansa na mojej drodze na Kołobanowa, bo jest dziesięć do trzynastu, więc jakby gościu się poskładał, to może by się udało jeszcze ten, tę bitwę wyciągnąć samodzielnie. Ale nic, zobaczmy, Dicker żyje. Oj, tutaj bardzo blisko od niego pestka spadła, a my sobie teraz podjeżdżamy. Dla mnie też zastanawiające jest to, czy my możemy w tym trybie podróżnym strzelać. A wydaje mi się, że możemy strzelać. I jest bardzo ładnie wyświecony, zobaczcie, T trzy cztery. Nie możemy opuścić działa z, aż tak dobrze, jakbyśmy chcieli, ale tak udaje się trafienie bez spota. Jesteśmy wciąż naprawdę super sprawa. T trzydzieści cztery kompletnie porobiony i lecimy sobie bronić kapa. Mm, zostały trzy artylerie plus furia, więc na spokojnie mamy już siedem fragów, więc jedną nogą za medalem specjalisty, a drugą nogą jeszcze przed medalem Radleya Waltersa. Ale no próbujemy, próbujemy. Na osiem fragów jest duża, bardzo, bardzo duża szansa wręcz, ponieważ mamy trzech, czterech przeciwników do końca, a brakuje tylko jednego fragu. Zobaczcie, jak to szybko jeździ, wręcz na zakrętach czasami na tych hopkach może nie wyrobić. Jest artyleria zaświecona, znowu tryb oblężenia, bęk, pocelowanie, bęk. Ale tak się zastanawiam, czy nie byłoby wygodniej po prostu pocelować w tym trybie zwykłym, w tym trybie podróżnym? Co to chyba da się to z tym strzelać, tak? Nie, musiałbym zapytać, musicie po prostu mi powiedzieć, jak to wygląda, bo Szwedów nie znam do końca, wiem o nich tyle, co y, czytałem, po prostu kiedy się miały pokazać i ewentualnie już trochę z gry. Ale na razie jeszcze samego gameplayu yy, i tego, jak się nimi posługiwać, nie znam. Ale teraz właśnie poznaję dzięki tej bitwie. Dicker Max zaświecił M dwanaście, M dwanaście do nas bokiem. Znowu przejście w tryb oblężenia. Dicker Max próbuje od pleców, ale na spokojnie my dobijamy. Trochę, trochę się dziwię, czy nie byłoby właśnie łatwiej po prostu pocelować w tym trybie podróżnym, wtedy go klepnąć, chyba że jest zablokowany w jakiś sposób strzelanie.
Może, kto wie. Dobra, lecimy trzynaście do trzynastu, dziewięć fragów, więc już medal Deda zrobiony. Specjalista jest, Radley Walters jest, Deda medal jest. Za dwie artylerie jeszcze medalu nie dają, ale może będzie za trzy. No i teraz właśnie, teraz tak, mamy Tygrysa P i Furię. Tygrys P nam oczywiście może mocno napsuć krwi. Ja dzisiaj widziałem, jak S T R V sto trzy B, czyli dziesiątotierowy Tedek, zgasł na hita od artylerii chyba dziewiątego tieru niemieckiej od G W Tygrysa, więc no, trzeba się z tym liczyć. A let me pull, pisze Esato, no nie dziwię się, że jest chrapka na pula, został Furia na dobicie oraz artyleria na dwa strzały, tam chyba czterysta coś H P jest, więc prawdopodobnie nam nie wylosuje. I teraz co? Jest artyleria czterysta czterdzieści hapsa, znowu tryb oblężniczy, od razu bęk. Pierwszy strzał, czterysta trzydzieści dwa, Furia nas tutaj warzywi, zobaczcie, ale nie poddaje się Esato. Próbuje cały czas artylerię, nie przejmuje się kompletnie tą Furią, jest bach, dobicie, dziesiąty frag i teraz jeszcze tylko Furię dokończyć, czy się uda? Przeładowanie, końcówka, będzie jedenasty frag? Niestety nie będzie, Dicker Max dobija gościa, pierwszy jego frag w tej bitwie, ale na szczęście udało się Esato wykierować pula. Przechodzimy do podsumowania. Bitwa mocno kamperska, przyznaję, ale z drugiej strony medal epicki, nawet dwa, meda-, nawet dwa medale epickie, bo pul i przy okazji pasku, czyli za trzy artylerię. Inna też sprawa, że bardzo fajnie pokazane, co UDES może zrobić, a przy okazji jak nim się gra, albo jak ewentualnie co, z czym należy się liczyć, co, o czym trzeba pamiętać, czyli właśnie o tym trybie oblężenia. Tutaj tego nie widać, nie wiem dlaczego na wotreplays buguje się wyświetlanie odznak biegłości, ale widzimy, że to jest, była bitwa na pierwszą odznakę biegłości, oczywiście jest M K. Oprócz dwóch medali epickich mamy jeszcze duży kaliber, czołgista, kamper i specjalista. Bardzo pokaźna liczba przeciwników uszkodzonych i przy okazji zniszczonych. Zabrakło odrobinkę szczęścia, żeby tutaj tego furię dobić, ponieważ wtedy byłby jedenasty frag, tak czy inaczej i tak wyszło to bardzo ładnie. Szkoda, szkoda tego strzału w furię, bo mógł on wylosować, mógł być wylosowany troszkę więcej, byśmy go zgasili już wcześniej, potem byłoby tylko dobić artylerię, a nie trzeba by się z tym, z tą furią, z tym furią męczyć. cztery tysiące dziewięćset czterdzieści trzy punkty uszkodzeń, dziesięć fragów dały nam tysiąc pięćset dziesięć bazowego expa, bardzo ładny wynik. Po drugiej stronie najlepszy wynik zrobił T trzydzieści cztery B dwa tysiące siedemset. E, Furia również drugi, zobaczcie, szósty tier na ósemkach tysiąc dziewięćset dwadzieścia i dwa odznaczenia, e, pomniejsze. Dicker Max niestety, no zobaczcie, całą, całą bitwę niewiele robił, a potem kiedy mogliśmy zrobić jedenasty frag, czyli naprawdę już bardzo blisko, e, absolutnych rekordów WOTA, czyli piętnastu, no ja wiem, że jedenaście a piętnaście w wocie, no to jest przepaść, ale wciąż jedenaście to lepiej niż dziesięć. Tak, no to on w tym momencie się obudził i postanowił, że tego fraga nam podbierze. Szkoda.
Yy, dziewiętnaście oddanych strzałów, siedemnaście trafień, piętnaście penetracji, z dystansu trzysta plus wyszło bardzo dużo damage'u. Może łatwiej powiedzieć, ile wyszło z dystansu mniejszego, bo tylko tysiąc siedemset punktów do, yy, uszkodzeń. sześć strzałów przyjętych, sześć z przebiciem, wszystkie gdzieś tam były chyba od boku, więc nie, nie trudno było tego U D S A przebić. Yy, Dwa wrogowie wyświeceni, dwunastu uszkodzonych, dziesięciu zniszczonych, asysty pięćset pięćdziesiąt jeden, yy, obrony kapa sześćdziesiąt sześć, przejechane dwa kilometry siedemset i zarobek ponad sześćdziesiąt tysięcy z premką, po odjęciu kosztów amunicji ponad trzydzieści dwa tysiące na czysto i exp dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć, a że tutaj Esato miał włączony bonus personalny, żeby sobie szybciej ten czołg wyekspić, to łącznie dostał cztery i pół tysiąca doświadczenia. Także moi drodzy, to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!